Siemanko, z tej strony Robcio51. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie pokonać smoczka. Tak, jesteśmy teraz w mojej bazie obecnie, ale za chwilę będziemy w endzie. Więc za chwilę się widzimy przy portalu do endu i pyk. Dobra, jesteśmy już przy fortecy. Że jesteśmy w fortecy, przy portalu z ziomkami. No i już robimy ten legendarny moment. Wbijamy oczy. No i ostatnie oko. I cyk. I wszyscy do netheru, ja się tylko ubiorę. Teraz tylko o. No i pięknie. Idziemy zabić smoczusia. Mały smoczuś. Trzy serwerowe gangi idą ubić smoka. Hehe. O, smoczuś. Muszę powiedzieć wam, że to jest mój pierwszy w życiu ever smokeł pokonany. O. No, jestem niecelny, idę po prostu wodą. No. O. No, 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 woda, woda, woda. No, halo, lag, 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 halo. Serio? Bruk. Bruk mnie musi uratować. Halo. O. Halo. O. No i teraz mogę zrobić to. M. Strzelamy. Ale no naprawdę fajnie, że ktoś tu był i zniszczył wszystko. Dobra, spadamy. No i walimy go z łuku. O, o, o. Ale to mnie bardzo ciekawi, dlaczego tam nie ma kryształów kresu. O. To jest bardzo ciekawiące. O. Bijemy smoczka. W ogóle to jest taki fajny plugin na bronie. Ale on chyba nie działa na smoczusia. Dobra. Walimy smokeła. Nie, on tak daleko odlatuje, no. Smokeł.
Dobra, zleciał, zleciał. Walimy, walimy smoka. Aha, fajnie, że się odleciałeś akurat wtedy. Ale wow, pierwszy mój smokeł. W sumie to tak trochę chyba oszukany, bo nie, bo ktoś musiał wcześniej tu być i podmienić wszystkie kryształy endu na ogień. To chyba pan admin śmieszek. O, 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 smokeł, smokeł, chodź tu. Bo ja już strzał nie mam. Wszystkie wykorzystałem na ciebie. Dobra, smoczek tu już przylatuje. No. Ja to ciekawi, dlaczego ten smoczek w ogóle nie chce z nami się bić. Mają nie farta, ten smok się na nich fokusuje. Ja sobie tak z boku próbuję go podejść, no. Smokeł, chodź tu, no. Nie bądź taki. O, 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 przychodzi. Walimy go, ekipa. Bierzemy go. O. O. Fajnie. Ten plugin na broni nie działa na tego smoka, no. Jeszcze mi strzał zabrakło, no. To dla mnie jest najgorsze. Strzał nie mam. Jak miał strzały, no to bym go umiał wysnajpić, no. Bijemy go. Bijemy go. Jest! Smokeł pokonany. Smokeł pokonany. Smokeł pokonany. I mam 68 level i elo. Ja se idę. Nikt tego nie widział. Dobra. Idziemy do nowego endu. Halo, halo, halo. Daj mi perłę, daj mi perłę, daj mi perłę. Dobra, nikt mi nie da, nie chce mi żaden enderman dać pereł. No to jedna, jest! Mamy enderperłę, mamy enderperłę. Dobra, no to teraz tylko trzeba znaleźć, gdzie jest portal do nowego endu. Bo trzeba znaleźć nowy end. Dobra, mamy portal, wszyscy się budują. Dobra, mamy bruk.
Hello? Może dasz mi się wspiąć tam jakoś? Woda. O, halo. No dawaj ci wodę, no. O. No i piękny moment. Halo. Ojeju, no. Nie mam perły. Daj perłę. Aha. Fajnie, jako jedyny się nie przedostałem. Bo mi perła źle trafiła. No to się widzimy, gdy zdobędę perłę i wejdę do nowego endu. O, w sumie no to nie musiałem nawet robić cięcia, ale i tak zrobiłem cięcie. Proszę, proszę, proszę. Jest! Mamy to. Dobra. No to sayonara wszystkim. Ja sobie idę po jakąś fajną elytrę. No i mam taką nadzieję, że szybko to znajdę, bo mi się nie chce tak długo szukać. Więc widzimy się po cięciu, gdy znajdę elytrę. Dobra, jestem już. Znalazłem już piękny statek po tylu minutach spędzonych. No i mamy tą elytrę, piękną elytrę. Możemy ją zabrać i złupić wszystko, co tu jest. Fajna łopatka. O, i szczęście 2 na łopacie. Nie wiem, dlaczego się to przyda, ale dobra, może być. Dobra, zabiorę skrzynki, bo mi się nie chce tworzyć kolejnych, a będę miał na piękną rzecz, co się zwie Shulker Box, bo trochę mamy tych shulkerowych skorup. O, a tam jest End City piękne. Tylko że teraz nie mam się jak tu tam dostać. O, tutaj się dostałem Enderperłą. No i nie mam się jak stąd wydostać. Tak średnio bym powiedział. A nie. Mogę przecież. O, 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 o. Tylko że ja w nic nie walnął.
No i git. Dobra, no to ja sobie złupię jeszcze to, jeżeli nic nie zostało tutaj złupione. Aha, nie. Tutaj zostało złupione. Dobra, no to widzimy się już w normalnym świecie. Dobra, już jestem w naszym domku pięknym. Mamy tutaj swoją elytrę, no i będziemy mogli zrobić teraz szalkery. Dobra, mamy już dwa shulker boxy. No i ekstra. Dobra, Crafted sobie tam chce się do mnie teleportować. Za chwilę. Tylko muszę znaleźć piękny barwnik. Na jaki kolor to zafarbować. O, pięknie. Będę miał dwa shulkery na razie. Dobra, no i to byłoby na tyle w tym odcinku, więc jak się odcinek Wam spodobał, no to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No i siemanko i cześć!